Siema, z tej strony MistOfHazmat, a dzisiaj przyjrzymy się szerzej ciekawym trikom w grze Sea of Thieves, także mam nadzieję, że jeżeli filmik wam się spodoba, zostawicie łapkę w górę i subskrypcję. No i co, przechodzimy do intra.
せーの。でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。
A więc trik pierwszy, czyli szybkie chodzenie ze skrzynią. Tutaj jak widzicie, większość osób na początku po prostu skacze sobie hopsa lekko, a uwaga, możecie po prostu zrobić tak jak tutaj na slow motion, dać rzucić sobie X, złapać F skrzynkę i na shifcie biec do przodu i tak cały czas ją sobie pod nogi podawać. Tutaj na ekranie pokażę wam dokładną kombinację przycisków, jak ja to robię. To powoduje, że poruszacie się dużo szybciej, w wodzie również tak samo to działa i przede wszystkim przydatne to jest, jeżeli chcemy do kogoś dopłynąć, na przykład z kegiem. Sytuacja jest dokładnie taka sama w przypadku też tych rzeczy mniejszych, jak czaszki, gemy yy, i świeczniki. I tutaj jakby wszystko opiera się na tym samym, czyli X, potem trzymając F i Shifta, po prostu sobie biegniemy i podnosimy tą rzecz, biegnąc na Shifcie. Tym samym możemy sprintować przez cały czas. Drugi trik, czyli szybkie kopanie, czyli bugowanie animacji, po prostu niszczenie animacji kopania. Jak widzicie, to jakbyśmy kopali, to bardzo długo to trwa, a możemy klikając dwa razy X po prostu skrócić sobie animację. Tym samym nasza łopata jakby w taki sposób śmieszny macha, ale też anuluje to animację kopania, także jak najbardziej w przypadku, kiedy chcemy coś szybko wykopać, jest to bardzo przydatne. Już trzeci trik to po prostu bardziej taka ciekawostka. Na slupie możemy chainshotem, własnym chainshotem albo z czegoś statku po prostu rozwalić samemu sobie maszt, celując w górę i uderzając w to jakby kawałek żagla, po prostu maszt się łamie. Także to tak w roli takiej ciekawostki bardziej, która może wam się przydać, my często dość z niej korzystamy. Jesteśmy już na czwartej pozycji, a czwarta pozycja to po prostu możliwe zatopienie statku wroga jego własnym jedzeniem albo naszym jedzeniem. Jest to, występuje to w przypadku owoców, jak i każdego rodzaju mięsa i robaków i właściwie wszystkiego, co położymy na patelnię, ale trzeba się liczyć z tym, że mięso będzie przy okazji się smażyć, czyli będzie to trwało dłużej. Tak jak widzicie, tutaj oczywiście timelapsik był. Całość trwała około trzech minut, ale w momencie, w którym położycie u kogoś na przykład banana lub inne jedzenie po prostu na patelnię i chwilę po niego poczekacie, zobaczycie, czy pojawi się taki, taki czarny dym, a po jakimś czasie pojawi się też ogień i ten ogień po jakimś, jak się rozprowadzi po prostu po statku, zaczną nam się robić dziury na statku i statek zatonie. Tym samym możemy w łatwy sposób kogoś zatopić. Jeżeli jesteście już trochę bardziej doświadczeni, to po prostu przez te trzy minuty możecie kogoś zabijać, a statek mu po prostu nie zatonie. W piątym triku znowu chodzi o bugowanie animacji, tym razem związaną po prostu z przeładowywaniem broni. Tutaj jak widzicie, oddałem strzał bez tego triku, a klikając dwa razy X nasza broń po prostu tak jakby szybciej jest możliwa do przeładowania, tym samym szybciej możemy oddać kolejny strzał i jest to bardzo użyteczne.
Tak samo jak w przypadku przeładowywania broni czy kopania skarbów, możemy bagować nasz, po prostu naszą beczkę z wodą. Wystarczy, że zamiast robić pełnych ruchów do końca tą jakby wajchą, dźwignią, wystarczy, że po prostu sobie naciśniemy ją szybciej, zrobimy takie lekkie tapiki. Tutaj na samym końcu będziecie widzieć, o co mi dokładnie chodzi. I wtedy po prostu nasza woda się szybciej dopompowuje, nie trwa to tak długo. Tutaj mamy znowu specjalny trik na slupa. Po w-, po wejściu po prostu na ammo crate'a, tego, tą taką skrzynkę z amunicją, możemy sobie przejść na drabinkę. Śmieszne, jeżeli chcemy na przykład ominąć jakiś ogień, czy przeciwnika zaskoczyć, to bardzo użyteczna rzecz. No i myślę, że najważniejszy trik tego odcinka, bo najbardziej użyteczny, czyli double gunning, wykorzystywanie po prostu błędu do szybkiego zmieniania broni. Na środku ekranu albo kawałek niżej pojawią wam się tutaj przyciski specjalne, jak to zastosować. Popróbujcie sobie, szczególnie na arenie możecie się zacząć tym bawić i potem wykorzystywać to też na trybie Adventure.
Thank you very much for watching.
No i to by było na tyle, mam nadzieję, że filmik wam się spodobał, że zostawicie łapkę w górę i subskrypcję.
Want to stay up to date with everything Sea of Thieves? Then subscribe to our channel and hit that little bell.
I oczywiście też wpadniecie na live'y, gdzie link macie w opisie, tak samo jak do naszego Discorda, który jest, y, powoli się rozwija, nowych graczy można spotkać i w ogóle super się bawimy. Także dzięki wielkie wszystkim za obejrzenie i widzimy się w przyszłych produkcjach i na streamach. Trzymajcie się i cześć!